Partnerem podcastu jest firma Gedeon Richter w trosce o zdrowie kobiet.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Dudek. Zaczynamy kolejny podcast Wysokich Obcasów. Dzisiaj rozmawiać będziemy o ciąży, jak się do niej przygotować, jak dbać o siebie w trakcie tych 9 miesięcy. A do rozmowy na ten temat zaprosiłam doktora Tadeusza Oleszczuka, ginekologa położnika, autora kilku książek. Jak się dowiedziałam niedawno, czwarta jest właśnie w trakcie pisania. Te książki to Czego ginekolog ci nie powie i Uspokój swoje hormony. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam, dzień dobry.
Bardzo mi miło, że przyjął pan zaproszenie do audycji. To jest taki temat, który zawsze cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Wszelkie fora internetowe, strony, blogi, artykuły o ciąży i przygotowaniach do ciąży cieszą się ogromną popularnością, bo faktycznie to jest taki czas wyjątkowy pod wieloma względami i niezwykle ważny. I właściwie ja zacznę od takiego pytania, które wydaje się naiwne, ale uważam, że akurat jest bardzo ważne. Jak się na ciążę przygotować, kiedy planujemy dziecko, chcemy być w ciąży? Co robić w zakresie diety, w zakresie sportu, trybu życia? Zacznijmy może od diety, a może od badań?
Tak, przede wszystkim od badań. I tu jest dwa hasła, które chciałbym, żeby wybrzmiały, bo do nas to nie dociera. Ja 30 lat jestem ginekologiem, położnikiem i prowadzę ciążę i widzę, jak ważna jest zmiana sposobu myślenia. Czyli dziecko w ciąży, płód je i pije, no i niestety czasem pali, to co matka, czyli nie ma taryfy ulgowej. Jeżeli kobieta 6-3 miesiące przed planowanym zajściem w ciąży prowadzi nieprawidłowy tryb życia, to niestety to się potem odkłada i taki będzie efekt w postaci ciąży i przebiegu tej ciąży. A już w samej ciąży nie ma tak, że mam ochotę na słodkie, na owoce, to sobie będę jadła, bo mam ochotę. Nie, bo dziecko je to samo, co matka. Jeżeli mama je ekologiczne warzywa, to dziecko w ciąży też je, rodzi się i jemu to wystarczy. Dostanie pierś i będzie zadowolony. Natomiast jeśli matka w ciąży je słodycze, je cukier, je owoce, dogadza sobie nieprawidłowo, to dziecko się rodzi i całą ciążę jadło to z mamą. I my w ten sposób w ogóle nie myślimy. Bo ja widzę już to po pacjentkach, że no tak, panie doktorze, pierwsze dziecko, bo jak przyjdzie do mnie kobieta prowadzić drugą ciążę, to pierwsze dziecko nie dość, że ważyło 4,5 kilo, ona przytyła 25, bo właśnie rozmawiamy o tym, co jadła, dieta ma tu znaczenie bardzo wielkie, największe.
A drugie dziecko prowadziliśmy i jadła warzywka, to mówi, proszę pana, zupełnie inne dzieci. To pierwsze się urodziło, ciągle się darło, ciągle było głodne, ciągle mu było mało, a to drugie ja nakarmię, odłożę i śpi. No i to jest logiczne. I ja chciałbym, żeby to się przedostało do opinii, że ma znaczenie, co kobieta je, pije i pali. Niestety nie powinna palić, alkohol to trucizna, czyli nie ma bezpiecznej dawki w ciąży. I przed ciążą też. I teraz drugi, najważniejszy punkt, od którego pani zaczęła, to chciałbym się odnieść. Następna sprawa to jest taka, że my próbujemy i staramy się zrobić wszystko dobrze i robimy to tak, jak robiliśmy to wcześniej, czyli suplementujemy, tylko hello. Nie wolno suplementować niczego bez wcześniejszego zbadania, oceny, jaki jest poziom danych elementów, mikroelementów czy witamin we krwi. Bo ja robię takie badania i na przykład dziewczyna 24 lata ma witaminę D3 16, powinna mieć przynajmniej 40, tam taki poziom optymalny, środkowy, bezpieczny. Bo ona mówi, że sobie coś tam bierze. Ja mówię, dobrze, to sprawdzimy. I za rok sprawdzam, ona ma 17. Czyli znowu ma za mało, a coś tam sobie bierze. Czyli tak samo z kwasem foliowym. Nie można brać czegokolwiek, D3, B12. Najpierw trzeba zbadać poziom. I ja bym chciał, żeby to też wybrzmiało. Najpierw robimy checklistę badań, badam sobie poziom kwasu foliowego, B12, D3, morfologii, ferytyny. Widzę i tam kilku rzeczy, widzę, co mi potrzeba i ile mi potrzeba i tylko na podstawie tego suplementuję, mogę sobie sprawdzić to za 2-3 miesiące, gdzie ja jestem, żeby nie było, że ja przedawkuję, bo nadmierne spożycie każdych z tych witamin, to działać może toksycznie. Część oczywiście się z moczem wydali i nam krzywdy nie zrobi, ale taka D3, jak już będzie 150, bo też takie wyniki widzę, bo ktoś sobie brał, no to robi więcej krzywdy niż pożytku. Tracimy pieniądze, ale tracimy zdrowie.
Jaka jest norma D3?
D3 30-60 na wyniku, jak dostaniemy z laboratorium, ale ja uważam, że lepszy byłby 40-60, żeby był taki bezpieczniejszy. Lepiej, żeby było w górnej połowie normy niż w dolnej. Z B12 jest 190 do 470, ale ja uważam, że lepszy jest poziom i też tak publikacje pokazują 700, nawet na niektórych laboratoriach widzę 770, żeby powyżej 400, żeby było B12. Kwas foliowy 4 do 18. Zróbmy poziom i zobaczmy, ile mamy, bo jeśli dziewczynie wyjdzie, że ma kwasu foliowego 16, no to ona nie musi. Ale jak jej wyjdzie, że ma 3, a niestety większość ma <laughs> niedobory, no to zobaczmy, jak duże niedobory i ile ja muszę dawać, żeby powiedzmy za 3 miesiące sprawdzić, bo to już wtedy odbije się i będzie widać, gdzie ja jestem. Jest jeszcze jedna bardzo ciekawa sprawa. Ja też to robię, jak dziewczyna przychodzi, planujemy ciążę, tam za 2-3 miesiące, onkopakiet tak zwany, 6 minerałów. Tam jest cynk, selen, arsen, kadm, ołów, miedź, czyli metale ciężkie, które mówią o stopniu zatrucia i selen, cynk, miedź, które mówią, jak pracuje tarczyca, bo tarczyca decyduje o wszystkim, nawet o tym, co nam się śni i na co mamy ochotę, i odporności też. I selen jest potrzebny i cynk do wchłaniania jodu.
do tarczycy, żeby ona mogła normalnie funkcjonować. A my żyjemy na terenie, gdzie jest to teren polodowcowy i mamy przewlekły niedobór selenu i ta większość jest niedoczynności tarczycy i zapaleń. I jeszcze kolejna sprawa, to co my zjadamy, na przykład w owsiance, tam norma niklu, który strasznie uczula, została podniesiona w tej chwili 4 razy. Także większość osób, próbując się zdrowo odżywiać, no, ryzykuje. Czyli żeby ocenić, gdzie się znajdujemy, zróbmy sobie te konkretne witaminy i dopiero, czy minerały też, i dopiero na podstawie tego zaplanujmy jakąś suplementację, bo to jest niesamowicie ważne, skoro większość osób niestety ma niedobory, tylko musimy wiedzieć, które. Bo jak weźmiemy takie ogólne multiwitaminki, jakieś sobie będziemy brali, to część może być toksycznie za wysoka, a część i tak dalej nie uzupełnimy, bo były głębokie niedobory. Także to działamy w ciemno. No to ja bym chciał, żebyśmy działali w otwarte karty.
Zaraz wrócimy do kwasu foliowego, który, jak się okazuje, nie jest taką oczywistą oczywistością w ciąży, ale to za chwilę. Ja chciałam zapytać o co innego, bo my rozmawiamy o takiej idealnej sytuacji, kiedy kobieta planuje ciążę, przychodzi, jest świadoma, chce się badać, słyszy od pana, że trzeba zbadać poziomy mikroelementów, witamin i tak dalej, i tak dalej, żeby zobaczyć właśnie ten punkt wyjściowy i do niego dopasować suplementację i wszystkie inne działania. No ale często bardzo zdarza się tak, że ciąża się zdarza. Po prostu. I ta dieta przed nią i styl życia niekoniecznie musiał być zdrowy, powiedzmy, czy oszczędny, czy taki, o którym przedtem pan mówił jako o dobrym, czy idealnym przed zajściem w ciążę. No i co wtedy? Jak się, nie chcę powiedzieć ratować, ale jak się wspomóc dodatkowo, żeby trochę może nadrobić te miesiące tego nieidealnego trybu życia? Czy to jest w ogóle możliwe?
Jest możliwe, już sama biologia to reguluje, bo wszystko, co potrzeba dla rozwijającego się zarodka, i ten rozwój jest najszybszy właśnie w pierwszym trymestrze, 7, 8, 9 tydzień, to zarodek ściąga z matki bezwarunkowo. Czyli prędzej wprowadzi matkę w głębsze niedobory, ale on sobie to wszystko zabierze. Także to w ten sposób chroni, ale jak dziewczyna zobaczy, że ma dwie kreski, to najczęściej ginekolog tak czy inaczej zasugeruje, żeby przyjmowała preparaty, które będą przynajmniej uzupełniały możliwość niedoborów, bo te zapotrzebowania się zwiększają. No właśnie na kwas foliowy, na D3, na jod czy żelazo. I te rzeczy są w tych preparatach najczęściej w coraz większych dawkach, jak ja obserwuję, nawet w Stanach publikacje pokazują, że na przykład niedobór jodu to powinny być większe dawki dla ciężarnych, tam nawet 200 takie dawki powinny być większe, a nie normalnie jak poza ciążą. Także dziewczyna dowiaduje się, że jest w ciąży, ma dwie kreski, idzie do ginekologa, potwierdza się ciąża i jeśli nic nie przyjmowała, to ją zaskoczyła ta ciąża, no to zaczyna przyjmować suplementację.
Dlaczego kwas foliowy jest tak ważny? Ja też chciałam odnieść do takiego badania. Ono zostało wprawdzie wykonane na zlecenie jednego z producentów, jednego z preparatów właśnie z kwasem foliowym i okazało się, że tak, o ile 3/4 kobiet w ciąży stosowało owszem kwas foliowy, to tylko 31% z nich rozpoczęło przyjmowanie tej witaminy przed przed ciążą. A powiedzmy może o tym, dlaczego kwas foliowy jest tak istotny i dlaczego jego nieprzyjmowanie może mieć bardzo poważne, jak czytałam, konsekwencje dla rozwijającego się płodu.
Znaczy dla każdego, bo płód jest, ciąża w ogóle jest taką sytuacją, kiedy musimy bardzo być wrażliwi na wszelkie zaburzenia. Ale to się przenosi tak jak poziom cukru na przykład. Powinien być dużo niższy podstawowy, powiedzmy 90 rano poniżej, a nie 99 czy tam 105. Także wszelkie parametry dla ciąży są bardziej rygorystyczne, o to chciałem powiedzieć. Natomiast kwas foliowy jest ważny, bo razem z witaminą D3 decyduje o przemianie homocysteiny. A ta, jeśli jest niedobór kwasu foliowego, może rosnąć. I jeśli rośnie homocysteina, uszkadzają nam się naczynia krwionośne, które są bardzo wrażliwe na początku ciąży, bo tam ich się wtedy szybko musi dużo wytworzyć, powstaje łożysko. I jeśli wtedy dochodzi do zaburzeń, ukrwienia, no to tak jakbyśmy byli zaburzenia odżywiania tego zarodka. Mogą dochodzić do zaburzenia rozwoju cewy układu nerwowego, zaburzenia rozwoju mózgu, zaburzenia naczyniowe w ogóle, do problemów z prowadzeniem tej ciąży, także przedwczesnym odklejeniem łożyska, ze skokami ciśnienia. Naczynia krwionośne decydują o odżywianiu ciąży i jeśli tam wysoki poziom homocysteiny wynikający z niedoboru kwasu foliowego, no to musimy temu zaradzić. Ale nie tylko sam kwas foliowy, tam jeszcze B12 jest ważne, żeby ta homocysteina, dlatego też tam mówiłem wcześniej, że powyżej 400, żeby była przynajmniej ta B12, a nie tam 300.
A jak to jest, bo to jest temat, który rozgrzewa fora internetowe i sekcje komentarzy pod tekstami, także w naszych tekstach, w Wysokich Obcasach. Seks w ciąży, bo to jest tak, jedne kobiety, oczywiście to jest bardzo indywidualna kwestia, ale jedne kobiety mówią, że miały po prostu bardzo duże libido, odczuwały ogromne, ogromne zmiany w tym zakresie. Drugie przeciwnie mówią, że absolutnie temat mógłby dla nich nie istnieć, bo się bały, bo czuły się niekomfortowo, bo ich ciało się zmieniało. Tych powodów naprawdę mogą być, przypuszczam, i nawet wiem, setki. Co pan obserwuje w gabinecie? Jak to się rozkłada?
Jeśli nie ma przeciwwskazań, czyli kanał szyjki trzyma, ciąża rozwija się prawidłowo, z ciążą wszystko jest ok, to jak najbardziej seksu powinno być jak najwięcej w ciąży, bo przybliża relacje partnera, jest potwierdzenie, ten mężczyzna nie czuje się odrzucony, ciężarna czuje się tą uważność, no to jest niesamowicie ważne. Poza tym też odpada element, że ja zajdę w ciąży, bo jak ja jestem w jednej, to nie zajdę w następną, czyli też odpada ten strach, obaw, że coś może tutaj się tam przytrafić. Czyli jeśli ciąża jest prawidłowa, jak najbardziej, bo to jest ta więź, a mężczyzna nie będzie się czuł odrzucony. Natomiast jeśli są jakieś ryzyka w sensie skracania szyjki i tak dalej, no to tutaj też ten seks jest okej, ale już inny trochę, bo nie można powiedzmy robić wtedy penetracji. Inna, no przecież jest pozycji bardzo dużo, że pacjent leży za pacjent, <laughs> pan leży za partnerką i na boku. I jest tych możliwości sporo, czy w ogóle i fellatio, i inne sposoby pieszczot, także ten seks powinien być, nie można sobie go zabraniać. A więc generalnie ja obserwuję, że większość kobiet się chwali, czy chwali, ale jest bardziej zadowolony z seksu. Być może właśnie z tego, że czują się wolne i pełnowartościowe, no bo jest w ciąży, wszystko jest okej, się ciąża fajnie rozwija i to jest ta radość, która odblokowuje ten poziom stresu. To jest potrzebne.
No właśnie, ale jest też taki niepokój o to, że podczas seksu coś się może stać dziecku. Ja to często słyszę, że nie, bo coś się stanie. Możemy rozbroić ten mit, bo ja to naprawdę często słyszę od kobiet, od których bym się nie spodziewała czegoś takiego usłyszeć.
Nie, to nie ma takiej opcji, żeby się dziecku coś stało, bo wyobraźmy sobie balon wypełniony wodą, a pęcherz płodowy to jest właśnie wielki balon wypełniony wodami płodowymi, w środku jest płód i nie jesteśmy w stanie tak ściskać tego balonu, żeby ten płód został ściśnięty, bo zawsze ta woda będzie dookoła niego otoczona. Natomiast jeśli jest infekcja, jest stan zapalny i zresztą część pacjentek się pyta, nawet jak przychodzą z partnerem, to ten partner stoi i czeka jeszcze jedno pytanie na koniec, żeby zadać: panie doktorze, a czy możemy seks? Ja mówię, no pewnie, że tak, bo widzę, że jest wszystko dobrze. Czyli jeśli już, to zapytać lekarza, a nawet z technicznego punktu widzenia nie ma opcji, żeby... No to zresztą też zależy od pozycji i od wielkości ciąży, bo powiedzmy do 12 tygodnia to tam nawet ten brzuszek nie jest taki specjalnie widoczny, dopiero gdzieś od 20 tygodnia go zaczyna być widać. Także nie ma opcji technicznej wersji, że ja bym coś mógł zrobić dla płodu, jeśli będę uprawiał seks. Czy uprawiał, to nie, ale byśmy <laughs> się kochali.
A jak to jest z rozmowami właśnie w gabinecie? Czy bywa tak, bo my nie jesteśmy zbyt otwarci, to też wynika z wielu obserwacji psychologicznych i socjologicznych. No i często pojawia się taki motyw wstydu, że nawet jak już kobieta jest w ciąży, to czasami, a nawet dość często zdarza się, że wstydzi się z lekarzem, wstydzi się powiedzieć mu wszystko i wstydzi się pytać o seks. Czy to widać też w gabinecie, w pańskiej praktyce? Są takie pacjentki?
Tak, i czasem pacjentka tak zaczyna, tak niepewnie, widzę, że jeszcze ma jakieś pytanie, a ona nawet sama zaczyna. Może to będzie głupie pytanie, ale ja bym chciała zapytać, czy możemy, czy mąż chciał seksu w ciąży, czy to jest możliwe. I jak gdyby robią ten wstęp, zdajesz sobie sprawę, że część nie przełamie się, nie zapyta, ale część kobiet, które pyta, to część pyta otwarcie, z tym, że mało jest takich kobiet. Natomiast połowa to właśnie robi ten wstęp, ale pyta o to. Albo ostatnio właśnie też mi się to podobało, była z partnerem i ten partner się dopytywał, czy może. No i są bardzo zadowoleni, że mogą.
To są niezłe wiadomości, że jednak pytają.
Tak, tak. Mało, ale
Mało, ale to się trochę, trochę zmienia. A co ze sportem? Bo tutaj też są zdania podzielone. Jedne kobiety uprawiają sport, chcą być w dobrej formie, też same dla siebie, żeby się po prostu lepiej czuć, co jest super. Inne nawet unikają aktywności fizycznej, uważając, że ciąża to jest taki okres, kiedy one, no ale sportu nie uprawiają, bo też to często wynika ze strachu, że coś się stanie, że mogą doznać jakiejś kontuzji, przewrócić się, a wtedy coś się stanie z ciążą. Tak czy nie sport w ciąży?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo każda osoba ma inne uwarunkowania, inny rodzaj sportu by chciała uprawiać i pewien okres, jak długo ten sport uprawia, bo jeżeli jakaś dziewczyna powiedzmy biega, czy pływa, czy jeździ na rowerze, to może to robić do końca, do samego porodu.
Mhm.
Serio. I z ciążą wszystko dobrze. Natomiast jeśli nigdy tego nie robiła i nagle się będzie uważała, że ona jakiś sport tam będzie uprawiać, to jej to nie będzie służyło. A jeśli nie ma ochoty, to brak uprawiania sportu wytłumaczy sobie tym, że ona jest w ciąży. Znaczy nikt nie zmusi kobiety w ciąży, żeby uprawiała jakiś sport. Indywidualnie może nawet konsultować z lekarzem, czy by widział taką możliwość. Ja, jeśli jest wszystko dobrze, to nie zabraniam. I bardzo fajnie dziewczyny do końca ciąży jakąś aktywność, którą wcześniej uprawiały i są w tym dobre, mogą w ograniczonym zakresie robić. Na przykład podnoszenia ciężarów to bym nie zalecał, ale jazda na rowerze, czy bieganie, czy pływanie, no powiedzmy też ta wydolność jest inna, bo jak dziewczyna już ma powiedzmy 10 tydzień czy 12, to może biegać, ale jak ma 38, to no, fizjologicznie nie da rady za bardzo biegać. Czyli do kiedy się da, to w zależności od rodzaju sportu i jej wydolności i tego, jak ta ciąża, tu jest wiele uwarunkowań, to trzeba indywidualnie zrobić, ale ja jestem za sportem generalnie, bo przez tysiące lat kobieta chodziła, pracowała, większość nas mieszkała na wsi, pracowała na polu, poszła i to było tak, że przerwa w pracy, poszła, urodziła i wróciła do tej roboty. Bardzo często tak było.
Tak, ja też słyszałam takie opowieści jeszcze sprzed właściwie pokolenia, czy dwóch pokoleń.
Tak.
Ale chciałam zapytać o jeszcze jedną rzecz, która też jest tematem głównie w mediach społecznościowych i rozmaitych publikacji, rozmaitych mediów. Po ciąży kobiety odczuwają presję, żeby nie tylko wrócić do tego, jak wyglądały wcześniej, martwią się bardzo tymi dodatkowymi kilogramami, chcą je szybko zrzucić, zaczynają na przykład ćwiczyć i osoby publiczne, nie lubię słowa celebrytki, ale użyję go teraz, bardzo często chwalą się, że na przykład 6 tygodni po ciąży mają płaskie brzuchy. I kobiety, które tak nie wyglądają, bo większość, <laughs> zdecydowana większość, miażdżąca większość jednak nie, no, starają się doszlusować do tego niby ideału. I wiem, że to jest szkodliwe. Co robić, żeby... I czy pan to też obserwuje w swojej praktyce, że właśnie to się staje nagle główny temat z powodu tej presji, która jest dookoła?
No tak, to jest główna presja i to jest trochę naciągane, bo no ja przez te 30 lat nie pamiętam, czy w ogóle sobie bym mógł przypomnieć, że to oczywiście od budowy ciała zależy i ile dziewczyna przytyła w ciąży, ile dziecko ważyło, ale żeby 6 tygodni po porodzie z takiej fizjologicznej ciąży zupełnie wszystko zniknęło. Na pewno jest to możliwe, okej, ale sama inwolucja macicy powiększonej, sama nadmiar ilości wody w organizmie, która w czasie ciąży się gromadzi, no to musi trwać i można iść na wyścigi, na rekordy i stosować różne katorżnicze rzeczy, żeby się pochwalić, popisać i mieć dobrą klikalność. Natomiast fizjologicznie tutaj pracujemy całą ciążą na to, co się będzie z nami działo po porodzie i takim miernikiem tego najczulszym jest jakość wypróżnień. Czy to jest 2-3 razy dziennie, czy co 5 dni. Bo jeśli są zaparcia, to ten metabolizm jest nieprawidłowy i to się odbije też na przebiegu po porodzie, połogu, jak to będzie wyglądało. Czyli warto już w czasie ciąży obserwować, żeby ten stolec był raz dziennie, przykładowo, bo to jest bardzo fajny wskaźnik, że wszystko jest dobrze, a większość ciężarnych niestety ma zaparcia i to się kończy, czy wymioty, czy nudności, i to się kończy tym, że też może dochodzić do niedoczynności tarczycy, wzrostu przeciwciał, które przejdą do dziecka, a kobieta będzie rodziła tydzień albo dwa po terminie. No i potem powrót tej kobiety, często, czasem jest też depresja poporodowa z tego względu, że tam się ujawnia ta niedoczynność tarczycy, i jeśli to się zaleczy. Ale jednym z takich objawów bez badań krwi to są właśnie wypróżnienia. No i wzdęcia brzucha, no i ten brzuch wtedy, właśnie mi chodzi o wygląd tutaj, będzie inaczej wyglądał, czyli prawidłowa dieta, oparta właściwie o takie ekologiczne niepryskane warzywa i kiszonki, omega-3, no to jest w stanie, i probiotyki, jest w stanie szybciej przywrócić tą fizjologiczną budowę ciała, jaka była przed ciążą, ale tak jak mówię, bardzo ważne jest to, co robiliśmy w czasie ciąży, żeby przyrost masy ciała ciężarnej to nie było 25-30 kilo, tylko żeby to było 12-13. Wtedy dziecko, żeby ważyło 3, 3,5, 3,700, a nie 4,5 czy 5.
O połogu i też depresji poporodowej, która dotyka ponad 20, a nawet 25% kobiet, jak wynika z badań i szacunków, będziemy na pewno jeszcze rozmawiać i w audycji, i na łamach Wysokich Obcasów. Ja bardzo dziękuję. Dbajmy o siebie, badajmy się, suplementujmy to, co trzeba suplementować, nie na ślepo, tylko właśnie z wynikami badań. Panie doktorze, moim gościem był dr Tadeusz Oleszczuk, ginekolog-położnik, autor Czego ginekolog Ci nie powie i Uspokój swoje hormony. I ja panu bardzo dziękuję, dziękuję też państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Partnerem podcastu jest firma Gedeon Richter w trosce o zdrowie kobiet.